No, w środę nie będzie tego. Adriana, bo Adrian się szykuje
Na ten event.
na event. Ja jadę tam, nie?
Mhm.
No i się z nim dogadam w ogóle, jak to on widzi, jak to wygląda, ta ma współpraca, nie?
Mhm. A ten event jest w weekend, prawda?
W sobotę od 10 do 16. Ja jadę z kolegą, akurat kolega tam z Jarocina jedzie i do mnie dzwoni, czy się nie wybieram.
Mhm.
Mówię, fajnie, że zadzwoniłeś, bo akurat o tym myślę. I tam pojedziemy w trzy osoby. Michał będzie i będzie, Willy będzie w czwartek o 19, bo mi potwierdził.
Mhm.
A ostatnio nie miał, bo był tak, mówi, zmęczony, poszedł spać i się później obudził, nie?
Mhm.
Tomasz, a ja pytanie z innej beczki. Powiedz mi, kto tam konkurs wygrał? Czy to dałeś tylko na podpuchę?
Zadzwonię, wiem, kto wygrał.
Aha, okej.
To zwycięzcy zadzwonię.
Spoko, spoko, spoko. Tylko tam pytam się, wiesz, spoko.
No, a jak robisz jutro?
Proszę?
Jak pracujesz jutro?
Ja, no z rana tak będę do 13, 14 w pracy, no to później jestem wolny.
O, okej. Później zadzwonię.
Dobra, spoko.
Co ja chciałem powiedzieć jeszcze? O czym ja mówiłem?
O tym, że Willy nie mógł, bo...
No, Willy nie mógł, teraz będzie. Może zrobi jeszcze jedną sesję w tym tygodniu u nas.
Mhm.
Później tak wymyśliłem sobie 8:20 taśma, nie?
No.
To nie będziemy tylko taśmę grali, bo my musimy grać non-stop, znaczy non-stop, grać na żywo, o, bo tego nam brakuje.
Tylko tak.
I będziemy te nasze pary po prostu, no sobie rozrysujemy, porobimy alarmy
Wtedy nasze pary właśnie byśmy sobie rozgrywali. Mhm.
i w trakcie będziemy grali, nie? Bo tak bez sensu to jest, że przeważnie mamy jedno wejście, nie, na tym złocie.
No. Mhm.
No i myślę, że to dobry pomysł.
Dobry pomysł, bo to będzie można poćwiczyć też dodatkowo.
Jak będę z Adrianem, no to porozmawiam z nim, może te jakieś sygnały, bo z tego, co ja się kojarzę, to on chce, żebym ja robił dla niego analizy, nie?
Aha.
No i tam parę
A analizy czego? Krypto?
krypto, no.
Right. Mhm.
No i tam
No to grubo, grubo, panie, grubo. To bardzo dobrze.
parę porobiłem dla niego, no i na przykład no dzisiaj już niektóre miały po 40%, nie?
Mhm.
No, ja miałem taką, za parę groszy kupiłem, ale no tam, no to urosło, nie? Mówię, akurat te jego, nie?
A powiedz mi to krypto, to takie jakieś niszowe, żeś mu analizował? Takie z tych najmniejszych, czy tak, nie wiem, Bitcoin, Ethereum, czy coś?
A, tu jakiś mam, poczekaj. No nie, on, nie byłeś na tym jego pierwszym, on nie kazał nagrywać, nie? Ale kupiłem to na przykład, co to jest? To dopiero kupiłem, aha, to dopiero kupiłem, to jest na KuCoinie, ale na przykład, no to zobaczcie to, nie? Ja to kupowałem tu mu, nie?
Mhm.
Kazałem mu kupować. Poczekajcie, bo to na hopie patrzyłem. No, to było tutaj, hop był do góry gdzieś i tu mu kazałem kupować w tym miejscu, nie?
Mhm.
No to kurczę, to jest
Ile procent?
170%, nie?
No.
Później dzisiaj chyba to poszło. No zobaczcie, nie? Też tutaj mu gdzieś kazałem kupować, nie? Tu chyba to było. No to też 80% i się odbił akurat na wolumenie, nie?
Mhm.
No teraz spadło, korekta, ale no to pociągnie, nie? Tu jest wybicie. Zobaczymy, nie? Tylko właśnie nie wiem, muszę z nim porozmawiać, czy jak on to sprzedaje, czy to on trzyma, czy jak tam ma ustawione na jakiś tam procent, jak 60 na przykład, no to sprzedajemy część, czy co, no nie znam jego strategii, on to nam wytłumaczyć, nie? I on szuka tych niszowych takich. On tłumaczył ostatnio, on market cap tam, on patrzył, co mają wolumen 40 milionów dolarów, dobrze pamiętam.
No tak, tak.
Nie te duże, tylko takie, to jest 500 miejsce, 600 miejsce takich.
Mhm.
No bo wiesz, jak procentowo, to tam masz parę tysięcy procent później możesz ugrać na takim, nie? Jak kupujesz coś za parę groszy, a sprzedasz za, nie wiem, pół dolara później.
Zobacz, tu masz to jego, nie?
No mistrz.
I zobacz, jakie tu masz wszystko prawie na zielono. Dopiero tego kupiłem go wczoraj, ten. Tylko jego nie ma na Binance, nie? Binance, nie?
No tak. Ty to nagrywasz, nie?
No ale no,
Ty to nagrywasz, to masz, bo ja będę musiał uciekać i tyle.
tak, tak. No na pewno wszystkiego mi nie powie, jak on tego szuka i ten.
Dobra, ja tu... A wiadomo, no. Dobra, będziemy w kontakcie.
No dobra. Dobra, dobra. Na Bitcoina patrzyłem, bo Dołożyłem sobie MACD. Tam to zmieniłem, a czy z powrotem te kropki jakoś ludzie mówią, że tam, że lepiej, nie Karol i tam, że to lepiej wyglądało te kropki, nie?
Co to znaczy, że lepiej wyglądało?
Że wejście kiedy.
A, okej.
Znaczy nie wiem, jak sądzisz?
Znaczy ja się też tym sugeruję, tak? Nie zawsze się to sprawdza, ale rzeczywiście, no ma to sens.
No i myślałem właśnie, bo tu mówimy impuls, flaga, impuls, flaga, nie?
Tak.
I właśnie dodałem, no to pozmieniałem, pogrubiłem, bo tam był jeden kolor, jak pamiętasz, tego tych M, na tym
No, no, no. A jakie masz tutaj teraz te M?
i po prostu. Jak?
21, 50, tak? 80 i 100?
Już się mówię, no standardowe mam.
Dobrze widzę? Okej.
21, 50, 80, 100.
Okej. I na przecięciach masz...
I tak, i będę tłumaczył na przecięcia, nie? Po prostu widzisz, no to jest przecięcie tej, bo ta gruba to jest setka i ona wyznacza trend, nie?
Mhm. Tak, tak.
Jest przecięcie, flaga, wjazd, nie? Wchodzimy, nie?
Mhm.
I to może będzie łatwiejsze, nie?
Tomek, a te trójkąty, trójkąt i co tam, to czerwona kropeczka, to coś one oznaczają, czy to jest...
Nie no, chcę to, zacząłem robić to wczoraj, ale tak sobie pomyślałem, że jak się nauczą ludzie na kropki, na te trójkąty, te strzałki,
No,
no to kurde, no to nie będą umieli strategii, nie?
tak. Ale to musisz wywalić, bo to jest w tym momencie, wiesz, mylące, nie?
To wywalę, wiesz, to od wczoraj zostało.
Okej.
I będę tłumaczył, nie?
No tak, i teraz tu flaga i wchodzimy do góry.
Na przykład patrz, tu jest impuls. Poczekaj, czekaj, wezmę ten. Jest impuls, flaga, nie?
Mhm. Tak.
I tu jest to. Impuls, flaga i wchodzimy na zielony.
No, no tak, na buy.
I to myślę, że będzie ten, nie? Będzie prostsze niż te strzałki.
No, tak, tak, i to się ładnie układa, ładnie widać na wykresie i na tych, na siperze.
No i wiadomo, że MACD jest powyżej zera, no to na baja, nie?
Że jest na baja. Mhm.
Później będzie masz taki.
Co zmienia. Robię na sela gdzieś nawet. A może zrobię 4 godzinki. No to też mam właśnie. No spadło pod spód.
No.
No to ja bym sobie, jak to spadło, to bym sobie zrobił gdzieś. No gdzieś tutaj bym zrobił sobie, nie? Impuls. I tu masz tą flagę taką. To jest chyba jakieś było, nie wiem, wydarzenie albo coś na dolarze. Ale tu masz tak samo, zobacz. Impuls i flaga.
No.
I czerwony i wchodzisz tu, nie?
Mhm. No tylko
Tylko tutaj jest zło, wiesz, takie granie, bo tu jest wsparcie, nie? To przy wsparciu na sell, nie? No to trochę dziwne, nie?
tak.
Jakby spadło niżej, no to... Ale tutaj zobacz.
No i pytanie, czy w ogóle trend nie jest wzrostowy, tak?
O.
Bo ja bym widziała bardziej wzrostowy trend.
No właśnie, no. To trzeba patrzeć tu, jak tu się odbija na tym wsparciu,
No.
no to szukamy, nie? I znowu. No tu jest ten impuls i załóżmy, że tu jest ta flaga, nie? No to masz impuls, znowu przeszło przez całą i jest kropa, nie?
Mhm.
Czyli ja to cofnę, może będzie lepiej widać. Mamy ten impuls, robi się flaga, ale czekamy na kropę, nie? Zieloną.
No bo dopiero się tworzy.
No na razie był tylko impuls, nie?
Tak.
Impuls jest, jak przechodzi przez całe, nie?
Co to znaczy, jak przechodzi przez całe, że co?
No od góry na dół, taki duży, nie?
No tak, okej, no, no, no.
To jest impuls, nie?
No, no, no.
No i jest. No i w tym momencie, jak to jest to pewno było ta. I tu była zielona. To tu jest wejście na baja, nie?
Mhm.
Bo jesteśmy, gramy z trendem, bo jesteśmy powyżej setki. MACD powyżej zera. I tutaj ten clipper też powyżej zera. No i tego właśnie, żeby się nauczyć cały czas wałkować to przez 3 miesiące, co nie zmieniać nic.
No właśnie,
Że ludzie już później na pamięć nie będą wiedzieć.
Tak, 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 tak.
No bo ja to widzę na pamięć, już nie muszę nic rysować, nie?
Później tak, tak.
A tu wyczaiłem, jak dałem ten sygnał, już poszedł chyba od momentu, to już poszedł chyba 1000 dolarów, ale ja to już widziałem, że idzie coraz niżej, jest przy wsparciu i mówię, że to będzie impuls.
Mhm.
Że tu pewno tu będzie impuls, tu będzie korekta i zapali się kolejny raz zielona, nie? I będzie kolejne wejście.
No, no.
No weźmy nasze złoto, o. Albo to wszystko pokażę, bo co tu ja robiłem, bo no tu mamy podwójne zrobiło, nie? To jest
Podwójny szczyt. Dobra.
dokładnie, odbiło się, idzie na dół, ale nie chodziło.
Ale mamy trend spadkowy, prawda?
Tak, tak, dokładnie, mamy ten spadkowy i mamy,
I mamy impuls, korekta.
no dokładnie, tu nawet była flaga impuls, tak patrzę tutaj na ten impuls i tu jest flaga, ale nie jest spot, nie? To lepiej sobie poczekać.
Tutaj aż zejdzie.
No dokładnie. Tutaj co widziałem, to z 15 minut ładowałem. Trend spadkowy. Tak sobie zrobiłem. Poprzebijało mi. Tu był ten impuls, nie? Przechodzi od góry na dół i ten, nie?
Mhm.
I jeszcze nie było tej, nie? Ale ja już wiedziałem, że to będzie trend, bo dolar jest silny, bo tak pompują tego dolara, że wszystkie waluty dostają w dupę, to jest raz. Tutaj co widziałem, też tutaj wybicie z kanału górą. To jest ryzykowne trochę, bo to mi górą wybiło, ale nie wiem, bo był trend, czekaj, tylko na 4 godzinach zaczęło to spadać, nie? Ale to może być też, szło do góry i to może być flaga wzrostowa, nie?
Tak,
I mówię, może to być wybicie albo fake.
tak. Tak.
I później tu taką widziałem, patrz, głowę z ramionami, nie?
No.
I tu na tym drugim ramieniu zrobiłem sobie tą linię trendu. No i szczerze powiem, że ryzykownie, ale tu znowu jest impuls i znowu tutaj można
Flagą.
Czasami, wiesz, trzeba czuć rynek. Ale tam polecam ten filmik, co wysłałem.
No właśnie tak, zaczęłam go oglądać, muszę go skończyć, jak skończymy Zoom.
Tutaj, co ja widziałem, tu. Tu też jest ryzykowne, bo szło do góry. Później widziałem dywergencję. To mi zrobiło podwójny tu szczyt. I tu to będę na bank szybko zabezpieczał, nie?
Mhm.
Bo tu się odbiło, poszło, przebiło ten szczyt.
Mhm.
No myślę, że zrobi tutaj retest, nie? I dalej pójdzie do góry, nie? Bo to jest na, ile to jest?
Pójdzie do góry, bo to wzrostowy.
Na 135, nie? Bo jest trend wzrostowy.
Tak.
Jak to moje rysunki?
Mhm.
Tu zrobiło podwójny. Może zrobić, wiesz, tak jeszcze patrzyłem, co ci to przypomina?
To mi przypomina co najwyżej W. Literkę W. Nic więcej nic nie przypomina.
Nie wiem, chyba takiego patternu jeszcze nie omawialiśmy chyba.
Wcześniej głowa. Chyba nie, ale wiesz co, no nie głowa z ramionami, tylko na dole jest W narysowane. Czyli do góry. A tu nic nie widzę dalej.
Czekaj.
Matko, a to co to rysujesz? Jak łódeczka.
Dokładnie. To się nazywa filiżanka, ten pattern.
Filiżanka, okej.
Tak, jest filiżanka.
Mhm.
I jest taki ucho się robi, nie? I dalej do góry, nie?
Mhm. Do góry.
Dlatego może to być, to może być, teraz to może być tak, proszę?
Czyli teraz jesteśmy na etapie ucha? Teraz jesteśmy na etapie tego ucha? Bo tam nie widać.
Dokładnie, dokładnie.
Okej.
I dlatego będę szybko zabezpieczał. Jak to pójdzie, to może iść, zawrócić.
Bo może uciec do góry.
Tu jest, widzisz, ten punkt jeszcze jest taki ważny.
Mhm. Tak.
Kurde, coś nie. I on tu może dojść i zawrócić i dalej kontynuacja do góry, nie?
Mhm.
Czekaj, może to znajdę, jak to wygląda. Ten pattern filiżanki, to mi wyskoczyły same filiżanki. Musimy dopisać Forex, bo
Mhm.
Rzucę. Widać?
Aha. Aha, rzeczywiście takie uszko zejdzie trochę i w górę
Tu może lepiej będzie, nie?
Mhm.
Mieliśmy trend, no tam już mówiłem, że jest trend wzrostowy, nie?
Wzrostowy, tak.
I zrobiło to kółko, to kółko.
Mhm. No tak.
No i to teraz to ucho, nie? I ja jesteśmy na etapie ucha robienia.
Mhm.
I będę, dlatego mówię, że będę to szybko zabezpieczał, jakby co. Bo nie jestem pewien. Tu mam jakiś wykres.
Aż to ucho zeszło niżej niż tamto nawet.
No to jest jakieś takie dziwne to ucho. Ale tu już jest ok, nie?
Mhm.
No można wejść od razu na dole ucha, na baja też, nie?
No.
No zobaczymy to, jak się otworzy. Ok. Teraz mamy funt do dolara. No tutaj też widzę ten, nie? Spadek. Mamy trend spadkowy. Jakiś kanał się wyrysował. I myślę, że to właśnie jest to wybicie z tego kanału. Może też być takie ramię, głowa, ramię. I myślę, że może to iść. Funt do jena. Tu mi się zrobił taki ten wzrostowy trójkąt. Dlatego dałem mały, tu dałem 15 pipsów, dałem. To podawałem w ogóle? Nie, wam chyba nie podawałem, nie?
To nie.
No, bo to jest też ryzykowne, nie?
Mhm.
Bo wybiło mi tutaj, bo myślałem, że gdzieś dojdzie, jedna świeca dojdzie taka długa tutaj, będzie ten spadek, a tu jest wybicie, tak, czyli ja to liczę jako impuls i to flagę taką.
Mhm.
No dlaczego? Bo to szło, był spadkowy i wzrostowy, nie?
I wzrostowy się zrobił.
I to jest ten kanał jeszcze, nie? I A DUSD, no to pewno. A nie, to nie dałem, to jest do. Bo tutaj.
Czy to zmiana trendu?
Nie, ja myślę znowu, że zrobię tą filiżankę, może zrobić i na dół.
Aha. Aha.
Ale czekam, ja czekam, jak mi tu przebije ten.
Mhm.
Dlatego mam pokazane, widzicie, nie?
Tak, leci retest i dopiero do góry.
Impuls do góry, a złoto? No to jesteśmy w tradzie, nie?
Tak.
Poleci. Impuls. Mamy ten impuls tu na dole i flaga, nie?
No. Uwaga i spadek.
Spadek. Tu, nie, tu tak myślałem, bo dałem na spadek. Tak walczyło, walczyło. To na 4 godziny, czy na godzinę było fajnie widać. Albo na 15 to patrzyłem. Tak walczyli, tu walczyli. Cały czas konsolidacja. Nie, obojętnie co byś weszło buy czy sell, to ci wybiło, nie? Bo na złocie nie mamy dużych, nie?
Mhm. Mhm.
Ale później już tu widziałem, że ten coś się szykuje, nie? Grubego.
A to były też jakieś wiadomości wtedy?
Nie, oni w piątki ten, pisałem, że w piątki przewiduję jakiś duży ruch.
Aha.
Tu zobaczcie, ja bym trzymał te ze wtorku,
Tak, jakby poszło.
to byśmy profit mieli, nie?
No.
No. Tam jest nagranie ten, co z Mariuszem dzisiaj robiliśmy.
Tak, a gdzie jest na grupie?
Na grupie, tam na Telegramie jest.
Okej, dobra, sobie przejrzę też.
Tam są wszystkie kwestie wyjaśnione. Dobra, to drukuję ten plan.
No tak, tak, tak.
To mówię, nie ma w tym tygodniu Adriana, nie? Bo się szykuje.
Mhm, mhm.
Dobra, wrzucę na grupę. To dzięki wam, nagranie jak mi się zgra, zaraz wam wrzucę, nie?
Dobra, super.
Trzymajcie się, nie? Miłego wieczoru.
Na razie. Pa.
No hej.